Cześć, z tej strony Ania, witam serdecznie na moim kanale. Dziś chciałabym pokazać Wam prace, które powstały na wyzwanie do grupy Cudna Paczka. Jest to grupa na Facebooku, na której grupka osób prezentuje różne fajne prace, są fajne inspiracje, zadania, konkursy. Dziękuję bardzo Oli Pustułce za to, że udostępniła mi link do tej grupy, gdzie mogłam się zapisać, ponieważ bardzo spodobały mi się jej prace, które prezentowała na swoim kanale. Dlatego szukając nowych inspiracji, jakiegoś takiego właśnie źródła natchnienia, postanowiłam przyłączyć się do tej grupy i nie żałuję, bo poznałam tam bardzo fajne osoby. Wykonałam już właśnie pierwsze swoje zadania, którymi dzisiaj chciałam się pochwalić. Pierwszą kartką, która powstała z inspiracji właśnie z tej grupy, to będzie kartka sztalugowa. Ja Wam później spróbuję wrzucić linki w opisie filmu właśnie do tych prac, które, które na grupie były. Niektóre są na, na YouTubie, inne chyba były prezentowane na social mediach tych dziewczyn, które te prace wykonywały. No, spróbuję je podlinkować, żebyście mogli zobaczyć, jak wyglądały pierwowzory. No i co udało mi się stworzyć. Więc tak jak mówiłam, pierwszą karteczką to była kartka sztalugowa. On, tam na inspiracji również była w tym klimacie takim steampunk. Ja osobiście nie przepadam za, za tym stylem. Bardzo malutko pracy robię, bo no, głównie robię jakieś prace dziecięce na śluby, takie wiecie, urodzinowe, ale głównie takie dla kobiet. Mało robię prac męskich i tutaj było takie moje wyjście ze strefy komfortu, żeby zrobić coś innego. Oczywiście dla, przez to, że nie robię takich prac, nie mam żadnych papierów takich właśnie steampunkowo-męskich i pobrałam sobie grafiki ze strony Freepik. Tam są darmowe gry, grafiki, wektory, jakieś zdjęcia, z których można korzystać. Dopasowałam właśnie to do swoich potrzeb. Tak oto powstała właśnie taka karteczka. Użyłam tutaj sizalu, jakiejś starej strony z książki, takiego papieru fakturowanego. Te grafiki, to wszystko właśnie miałam z tej stronki z tymi darmowymi grafikami. Wykorzystałam też mm, mm, tekturkę przedstawiającą skrzydła motyla i tutaj napis był bodajże od Zoyu Design z tej takiej wielkiej paki, którą kiedyś sobie zakupiłam. Karteczka sztalugowa otwiera się w ten sposób.
Tutaj blokuje się o ten zegar. Tutaj mamy, widzicie, takie, taki stojaczek, dzięki któremu właśnie tą karteczkę można postawić, wyeksponować, tutaj napisać życzenia. I kwiatuszek taki materiałowy, nie robiony przeze mnie, to jest jakiś z gotowych takich materiałów, które dostałam kiedyś w jakiejś paczce przydasiowej. I tak wygląda moja pierwsza praca. A tutaj jeszcze z maski zrobiłam takie ornamenty przy użyciu tuszu Distress Oxide brązowego. I tak wygląda pierwsza, pierwsza praca. Drugą inspiracją to była kartka z nietypowym tłem. Zafascynowała mnie ta kartka już u Oli Pustułki na kanale, gdzie prezentowała ją w takiej formie urodzinowej. Kartka jest naprawdę niesamowita. Pierwszy raz miałam styczność z takim tłem. To tło jest takie trzy D, jak widzicie. Składa się z takich jakby nie, nie tyle ruloników, co takich prostokątów. Bardzo pomysłowo zrobiona. Ja zrobiłam ją tutaj w formie zimowej. Wykorzysta-, wykorzystałam tutaj swoje kwiaty z bawełny utwardzanej, grafiki od, Boże, od Mintay Paper z tej kolekcji nowej zimowej. Tu miałam tekturkę, jakieś sztuczne dodatki takich oszronionych gałązek i myślę, że efekt wyszedł całkiem fajny. Na pewno jeszcze nie raz sięgnę do tego sposobu robienia tła, bo jest naprawdę bardzo efektowny. No, naprawdę podoba mi się i osobiście sama nigdy bym nie wpadła na to, że można w taki sposób zagospodarować po prostu tło kartki. Kolejna praca to była tematyka kartka urodzinowa w brązach i w zieleni. I dzięki temu powstała właśnie taka karteczka. Tu jeszcze jej nie okleiłam w środku, później sobie to uzupełnię. Wykorzystałam tutaj moje kwiaty właśnie z bawełny utwardzanej, grafika od Zoju Design, tak samo jak ta cyferka, którą troszeczkę tutaj pokolorowałam na brązowo. Te duże kwiaty to były z arkusza z Stamperii, jakieś takie z takiej kolekcji właśnie z brązami różnymi, której dawno nie wykorzystywałam. Tekturka, motylka, sisal i karteczka jest taka troszeczkę przestrzenna, bo te panele są na podwyższeniach. I naprawdę podoba mi się ta praca. Mimo tego, że są tylko takie dwa kolory dominujące, no to robi wrażenie. Kolejną karteczką to była kartka magiczna w stylu Harry'ego Pottera. Na grupie otrzymaliśmy grafiki, które mogliśmy wykorzystać do zrobienia tej pracy. Ja tutaj zrobiłam to w formie właśnie też karteczki sztalugowej.
Opiera się o ten list. Grafiki na tło również pochodzą z tej stronki Freepik. Zrobiłam tutaj delikatne chlapania i użyłam Sisal. To jest też taki klimat, który no nie, nie często gości w moich pracach, ale też uważam, że wyszła ciekawa. Kolejną, kolejną inspiracją to były kartki do koperty i wymóg był taki, że mają mieć zaokrąglone brzegi oraz czarne elementy. I tutaj również posłużyłam się grafikami ze strony Freepik i wydrukowałam sobie zarówno tła, jak i em, grafiki. Tutaj tylko wykorzystałam e, te elementy do wycinania. Nie pamiętam już naprawdę z jakiej kolekcji. Czy to było coś z Craft O'Clock? Całkiem możliwe. Karteczki są proste, nie są jakoś bardzo podniesione na dystansach, tak żeby można było je bez, no bez problemu włożyć do koperty. Pierwszy raz w ogóle używałam, słuchajcie, czarnych baz. Te bazy robiłam sama. Bardzo, no bardzo mi się podoba ten, też ten styl, więc myślę, że, że już jeżeli przełamałam <laughs> ten, ten swój opór przed robieniem męskich kartek, no to będę po nie, po nie sięgać i będę je robić, no bo jednak panowie też zasługują na jakąś fajną taką oprawę do, do tych swoich świąt. Yy, oprócz yy, tych grafik wykorzystałam tutaj również taki papier fakturowany. Tak troszeczkę wygląda, yy, wiecie, jak, jak te kamienie takie na drodze. Yy, kawałek kalki, tu jakiś kawałeczek z starej książki. Te złote takie maźnięcia to jest bodajże taka patyna od Stamperii w takim malutkim słoiczku. Może zaraz ją znajdę. To jest coś takiego. E, patina antik do postarzania. Post-, patyna postarzająca. Coś takiego. Mam już to od dłuższego czasu. E, no i nie miałam okazji wykorzystywać, więc, e, więc teraz przy tego typu projektach jak najbardziej ona mi się tutaj sprawdziła. I tak oto prezentują się te dwie karteczki do koperty. Kolejną, kolejną pracą był czekoladownik. I ten czekoladownik również wykonałam na czarnej bazie z czarną tutaj wstą-, ym, tą serwetką, y, taką koronkową, y, z kwiatkami z bawełny utwardzanej mojej, mojego wyrobu Sisal. Y, wstążeczka taka w stylu, ym, Old Fashion Ribbon, ale, ym, też mojej produkcji domowej.
I taki czekoladownik bardzo prościutki, z załącznikiem, ponieważ już znalazł dom. Leci do mojej mamy. Pozwoliłam sobie tutaj też umieścić swoje logo, ponieważ leci on, <laughs> z tego co wiem, dalej. Więc niech, niech ludzie wiedzą, kto to robił. Następną kartką, która powstała, ale w sumie powstała już jakiś czas temu, jeszcze zanim dołączyłam do grupy, to była ta kartka rękawiczka, ponieważ inspiracją do, do tej kartki na grupie były strzępy koronki lub gazy. No i tak mi się wpasowała w, w ten temat, że postanowiłam ją również udostępnić właśnie na, na grupie, bo również ma tutaj elementy koronkowe, więc postanowiłam naprawdę z niej skorzystać, bo uważam, że no jest w temacie i zasługuje na to, żeby była pokazana. Kolejną pracą to był Exploding Box z shakerem. Wymogiem było zrobienie pracy z minimum jednym shakerem. Czyli można było zrobić shaker na okładce, w środku, gdzie tam nam się żywnie podobało. Shakerek jest taki tutaj z tymi drobnymi kuleczkami, takimi przezroczystymi i takim konfetti serduszkowym. Bardzo mi się podoba. Tu zrobiłam ten dystans tektury introligatorskiej i pomalowałam ją na biało. Po otwarciu Exploding Box prezentuje się w ten sposób. Grafiki tutaj są od Craft O'Clock. Nie pamiętam nazwy kolekcji, już teraz nie będę szukać, żeby nie robić zamieszania. Jedna z tych starszych, takich dziecięcych. Na tym panelu mamy takie fajne grafiki na dystansach. Tutaj mamy wolne miejsce na życzenia. Środek zrobiłam z takiego drewienka. Kiedyś kupiłam w jakimś takim sklepie z artykułami ślubnymi. Wiecie, żeby tam można było właśnie do Exploding Boxów wykorzystywać jako taki podest, nie wiem, do torcików czy coś takiego. I dookoła dałam takie grafiki właśnie łóżeczka, konika. One są fajne, bo są dwustronne, więc super to wygląda. A na środku z patyczków do, do koreczków zrobiłam takie słupki i na nich jest ta taka girlanda. Na bocznych ściankach również wykonałam shakery, podobnie jak na okładce. Tak samo zrobione z tektury introligatorskiej, pomalowanej na biało.
I boksik czeka na pełną personalizację. Jeśli ktoś byłby nim zainteresowany, to zapraszam do kontaktu. I tu na nim również moje logo. Kolejna praca to była kartka z tłem z maski, czyli nie wolno było używać papieru skrapowego, tylko trzeba było zrobić um, front kartki samemu. I ja tu wykorzystałam um, taką maskę. A zaraz ją poszukam, bo mam tu chyba na wierzchu. Z Agaterii. Bardzo ją lubię. W ogóle uwielbiam wszelkiego rodzaju takie ornamenty. I właśnie wykorzystałam tutaj ten wzór do zrobienia, do zrobienia tego tła. Również wykorzystałam taką pastę strukturalną od Mintay Papers i pokolorowałam to wszystko tuszem. Grafiki też, słuchajcie, nie pamiętam, z jakiej to były kolekcji. Jeszcze miałam jakieś elementy właśnie do wycinania z tymi słoniczkami takimi. Jak mi się przypomni, to najwyżej napiszę na, w opisie filmu. I karteczki są proste, mogą być do koperty. Zrobione są bazy z papieru kraftowego. Tak naprawdę tutaj więcej nic nie ma, tylko w środku jest wyklejone papierem, żeby było sztywniejsze i miejsce właśnie na umieszczenie tutaj wkładki do życzeń. I tak się prezentują te karteczki. Kolejną pracą to była kartka z użyciem kliszy i nitki. Dziewczyny w swoich projektach wykorzystywały klisze takie, wiecie, samoprzylepne albo tekturki kliszy. Ja oczywiście nic takiego nie miałam, więc również posłużyłam się stroną Freepik i pobrałam sobie grafikę kliszy, mniejsze, większe. Wykorzystałam też jakieś stare grafiki, które znalazłam w swoich zasobach, kwiatki z bawełny utwardzanej i zrobiłam czarną bazę kartki D L i tak właśnie powstała ta karteczka. Jako sznurek wykorzystałam tutaj sizal, więc jak najbardziej element sznurka i kliszy jest zachowany. Kolejne prace, które mogliście już widzieć na moim kanale, to były Dziecięce pop-up boxy. Również stwierdziłam, że moje te prace, które już miałam, wpisują się w zadanie, więc żeby, więc żeby, wiecie, no nie marnować materiałów, a miałam już, o, się mi urwało coś, a miałam już po prostu zrobione te exploding, te pop-up boxy, które również były jako zadanie. Postanowiłam też je wykorzystać. I tutaj mamy pop-up box chłopięcy oraz taki pop-up słodki, cukiereczkowy dla dziewczynki. Zostały nam jeszcze dwie prace. Kolejną pracą była kartka okiennica. Tutaj niestety popełniłam małą gafę, ponieważ źle docięłam te boki, bo mi tutaj wyszło takie, no wiecie, nie, nie, nie tak jak powinno być, bo to powinno być, że te trójkąty się tutaj schodzą w taki szpic. A ja sobie troszkę źle to odmierzyłam, ale kartka okiennica powstała. Tutaj mamy takie zapięcie na magnesik. W środku jest miejsce na życzenia i karteczka może sobie stać w ten sposób i cieszyć oko. I ostatnią pracą, którą zaprezentuję, jest kartka z szybką. Również pierwszy raz robiłam taką fajną pracę, gdzie okładeczka naszej kartki jest całkowicie praktycznie wykonana z tej folii do shakerów. Przezroczysta, bardzo fajna. No tutaj niestety widać tą choinkę podklejoną taśmą dwustronną. Szkoda, że nie miałam właśnie takich grafik świątecznych dwustronnych, bo wtedy o wiele ładniej by to wyglądało. Zastanawiam się jeszcze tylko, jak tutaj na przykład umieścić życzenia, bo jak tutaj, wiecie, podkleimy kartkę, no to będzie nam, no ten napis będzie tutaj przebijał, więc muszę pomyśleć, jak to zamontować. Może, może po prostu w takim trójkącie jakimś przykleić tutaj te życzenia, żeby na zewnątrz nie było ich tak widać, żeby nie psuć tej całej pięknej kompozycji z tymi bombkami w tle. I słuchajcie, tak wyglądają, tak wyglądają prace. Zamysłem było, żeby było ich czternaście lub więcej, jeśli ktoś miał ochotę. Był jeszcze jeden projekt na kartkę z pizzą, no ale niestety, no, no nie y, sprawiając nikomu przykrości, nie przemówił do mnie ten projekt jakoś. Kartka pizza to nie jest mój e, ulubiony temat.
I tak wyglądają wszyściusieńkie prace. Jest ich sporo. Naprawdę to był mega twórczy weekend cardmakingowy i jestem bardzo zadowolona, że udało mi się zrobić aż tyle projektów w tak krótkim czasie. Napiszcie, co sądzicie. Cześć, pa!